Witamy kolegów hodowców, koleżanki hodowczynie. W dniu dzisiejszym chcieliśmy tu jeszcze zaprezentować kilka gołębi, które nam pozostały ze wspólnego gołębnika oraz z naszej hodowli, te, które były na wyprzedaży. Ten gołębnik w sumie, który był na wyprzedaży, bo te gołębie jeszcze nie znalazły nabywcy. Nie prezentowałem je wtedy, tak ogólnikowo pokazałem, ponieważ tak jak mówiłem, czas mnie gonił. Ale już zostało ich niewiele i to całkiem fajne gołąbki. To zaprezentuję, co tu nam zostało. Myślę, że można to okazyjnie w dobrych pieniążkach nabyć takie gołąbki. Także przejdźmy do tej prezentacji. Tutaj mamy akurat y, samiczkę z linii Wosa. Jest to samiczka oryginalnie wychowana u mnie. Y, samiczka ma numer dziewiętnaście dziewięćdziesiąt sześć. To jest jeszcze młoda samiczka. Dopiero dwa, trzy pióra puściła, ale już idzie do pary. Ładnie się paruje. Myślę, że już jajka będzie na pewno znosić. Także można sobie dołożyć do pary. Gołębie są już poszczepione, odrobaczone. Także gotowe do parowania. Kolejną samiczką jest to samiczka o numerze sześćdziesiąt dwa zero sześć. Jest to uczestnik wspólnego gołębnika Giewont w tej edycji dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jest to młody gołąb. Piękna samica. Ładna, mocno zbudowana. Przepiękna. No taki już gołąbek to już sto procent może iść do rozpłodu. Tak się wyrywa. No ale super gołąbek, także taki gołąbek też mamy w ofercie później. Kolejny trzydzieści cztery zero jeden. Jest to samiczka, którą też odkupiłem z W G. Piękna, nakrapiana samica. Długi gołąb z ładnym skrzydłem. Nakrapiana samiczka. Ona jest z roku dziewiętnastego, jest to już starszy gołąbek, ale tak jak mówię, są gołąbki, które ja też odkupywałem. Zostawiałem tam do gołębnika, no ale ten gołębnik już zostaje niedługo rozebrany. O, tutaj mamy też piękną samiczkę. To jest samiczka, którą odkupiłem ze wspólnego gołębnika Koziegłówki. To jest pięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt trzy. Jest to samiczka z linii Urlicha Lemensa. Ja ją sobie odkupiłem. No i z szesnastego roku, więc gdyby to nie był dobry gołąb, no nie siedziałaby u mnie już te pięć lat. Także tu więcej nawet nie muszę o nim mówić, ale ładny gołąb, jakby ktoś potrzebował.
Kolejna samiczka dwadzieścia osiem dziesięć. Jest to samiczka yy, z linii Vandenabele od hodowców Bednarek. Ja też kupiłem tego gołąbka. Już wychowałem dużo po niej młodych. Jest to też gołąbek z szesnastego bodajże roku, tak. Także już pięć lat też ją mam. Kupiłem młodego. Fajny gołąbek też. Samiczka. Teraz wszystkie samiczki. Tu jest osiemset czterdzieści pięć. Jest to gołąbek też ze wspólnego gołębnika Giewont z tej edycji, który nie został sprzedany na aukcjach. Wiadomo, na aukcjach były ceny dosyć duże, także te gołąbki niektóre nie zeszły, niektórym brakuje rodowodów, ale są naprawdę ciekawe gołębie. No i można tutaj się z nami dogadać i nabyć sobie w super cenie te gołąbki. I ostatnia z prezentowanych samic dziewiętnaście dziewięćdziesiąt jeden zero sto siedemdziesiąt sześć bodajże pięć. No też to jest uczestnik wspólnego gołębnika. Piękna na czerwonym oku. To gołębie, które latają z tego roku na wspólnym gołębniku, można sobie sprawdzić na naszej stronie, czy też na stronie Benzinga. Tam jest zakładka wyniki, można sobie posprawdzać, jak tam gołąbki latały, wyniki ich. Także, także myślę, że te można naprawdę coś fajnego wybrać. To teraz zaprezentowałem siedem samiczek, a w kolejnym już filmiku, czy za chwilę, zaprezentujemy siedem samczyków. Witamy kolegów. W drugiej części prezentujemy samczyki. siedem gołąbków w ręce trzymie nakrapianego samczyka. Uczestnik wspólnego gołębnika Giewont. Jest to D V o bardzo fajnym numerze osiem osiem osiem, trzy ósemeczki. Ten gołąb bardzo fajnie leciał na półfinale czy na którymś locie. Tutaj zahaczył chyba o linę, o coś. Miał takie rozdarte, ja go zszyłem. Jeszcze taki minimalny śladzik na piórach został, ale, ale praktycznie już to nie widać. Ładny gołąb do rozpłodu, piękna budowa, mięsień. Także naprawdę fajny gołąb do tych samiczek lub do jakichś swoich można dopasować. Kolejny samczyk, proszę zobaczyć, jakie plecy, budowa jak leży. Też uczestnik wspólnego gołębnika Giewont sto czterdzieści dziewięć, numer trzysta osiem, okręg. Co ciekawe, w obu skrzydłach ma po jedenaście piór i to ładnie symetrycznie rozłożone, nie tak, że gdzieś tam mu coś dziko rośnie. I w obu skrzydełkach bardzo ładny gołąb. Można sprawdzić sobie, tak jak mówię, w benzingu uczestnika. Piękne, orzechowe, takie oko czerwone. No super, samczyk ładnej budowy.
Mamy też gołąbka z linii Paszka od kolegi Tadeusza Marszałka, którego zakupiłem w dziewiętnastym roku, czternaście trzydzieści osiem. Piękny samczyk płowy. Bardzo ładny. Jak ktoś lubi takie płowę, czy też to jest chyba po bracie ten osiemset dwadzieścia. Wiem, że tam gdzieś przewija się ten, ten Paszek, brat. To nie jest z osiemset osiem, ale z brata chyba jego, żeby do niego akurat mamy dokumentację pełną, także tu jest też taki późniaczek z mojej hodowli. On ma numer dwanaście dziewięćdziesiąt siedem. To jest taki późniejszy gołąbek, on taki troszkę przyniszczony. Ale to jest ciekawy gołębi, bo z jednej strony jest tam od kolegi Jani z gołębi Krugera. Także bardzo fajny gołąb. Ja go przedtem tak nie prezentowałem, bo taki, taki był słabszy po szczepieniu, ale teraz już pięknie zabrał. Zrobił się naprawdę fajny gołąb. Także on został, nie sprzedałem go w tej pierwszym rzucie, ale bardzo ciekawy gołąb. Teraz już odzyskał, widzę, werwę. A nie chciałem też komuś tam wysyłać, jak coś lekko był w słabej formie, to, to nie posyłałem. Bo zapytań było dużo o te gołębie, no ale tak jak mówię, został w domu. trzysta czterdzieści cztery, też piękny, nakrapiany uczestnik wspólnego gołębnika Giewont z osiemnastego roku na czerwonym oku. To taki śląski gołąb. Super gołąb. No i tu mamy pięćset dwadzieścia jeden z tego roku, uczestnik wspólnego gołębnika Giewont, nakrapiany samczyk. Bardzo fajny, spokojny. Też pewnie będzie jakiś dolot, bo widzę, że lekko na ogonie zaznaczył, więc pewnie gdzieś mu dało w kość. No ale widać, był uparty, dotarł do domu. No i ostatni samczyk, trzynaście dwadzieścia jeden, też uczestnik wspólnego gołębnika Giewont. No też tu widzimy, jedno pióro miał takie, gdzieś, gdzieś był, a z tej strony ma dobrze. Pewnie gdzieś się zawiesił, przybłądził, czasem się zdarzy, ale bardzo ładny gołąb, w fenomenalnej budowie, ładnym oku. Nie widzimy z głowy też, nic mu nie brakuje. Fajny gołąbek. Myślę, że ktoś będzie miał naprawdę pociechę Także tyle, czternaście tych gołąbków my zaprezentowali kolegom. Jeżeli ktoś potrzebuje, proszę o kontakt telefoniczny sześćset trzy czterysta siedemset dwadzieścia trzy. Tyle myślę. Zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam wszystkich. Dobry lot.